Siema, dziś pogadamy trochę o zagrożeniach w sieci. Z racji tego, że zauważyłem, że ostatnio w komentarzach ludzie wrzucają informacje o frazach do swoich portfeli. Nie polecam tego totalnie robić, bo ktoś wam wyczyści portfel, ale cel tego jest zupełnie inny. Celem tego jest to, żebyście weszli na taki portfel, odpalili go, uradowali się, zobaczyli, że jest tam jakaś kasa, no ale widzicie na przykład, że jest U S D T na sieci B E P dwadzieścia i musicie przelać trochę B N B, żeby to wypłacić, bo nie ma nic na gaz. No i w tym momencie okazuje się, że wpłacacie jakieś pieniądze, one z automatu znikają i nie macie możliwości wypłaty niczego. Dużo takich rzeczy się teraz pojawia. Musicie być bardzo, bardzo ostrożni w tym, co robicie. Nagrywam ten film z racji tego, że coraz częściej takie komentarze są wrzucane pod filmiki i z prostego powodu, no chcą wyciągnąć od was kasę. Oczywiście, jeżeli będziecie gdzieś tam szperać po internecie, pamiętajcie, łatwe pieniądze rzadko kiedy da się wypłacić, rzadko kiedy można z nich skorzystać. W większości, gdzie tam, gdzie się da szybko, łatwo zarobić, po prostu hajs pójdzie w kibel, nie boję się użyć tego słowa, bo po prostu tak się stanie. Te pieniądze są nie do odzyskania. Wiecie, że w sieci ciężko cokolwiek znaleźć takiego jak pieniądze, a tym bardziej jeżeli ktoś je przejmie. Dlatego pamiętajcie, sprawdzajcie za każdym razem strony. Jeżeli zakładacie MetaMaska czy jakikolwiek inny portfel, szukajcie oryginalnych stron. Nie wpisujcie na, w Google'a, że o MetaMask i nie odpalajcie pierwszej z brzegu strony. Ja nie mówię, że ona jest zła, akurat ta, ale upewnijcie się, że jest na pewno dobra. Bo jeżeli odpalacie MetaMaska i zrobicie taki numer przez jakąś stronę, to ktoś z automatu dostaje wasze klucze, wasze frazy, czy, czy, czy link, z którego można odpalić portfel i jak wpłacicie tam pieniądze, po prostu was wyczyści. No kiedyś na początku, jak jeszcze byłem mało doświadczonym, miałem takie, takich kilka przypadków, gdzie właśnie przez takie głupie strony pozakładałem portfele i po prostu gdzieś ktoś tam wyczyścił. Także bądźcie bezpieczni. Przy okazji, z racji tego, że jestem przed świętami, ja wiem, że nie wszyscy obchodzą święta, ale dla tych, co obchodzą, wesołych świąt, a dla tych, co nie obchodzą, miłego, fajnego weekendu. Uważajcie na siebie, wszystkiego dobrego i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Hej, hej!
Da da uh, uh, down, down. Da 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 uh, uh, down, down. Da da.